R2 środki. Ogólne zasady pracy. Główne okno programu składa się z następujących elementów. Ikona programu oraz nazwa i numer wersji. Przyciski do minimalizacji i zamknięcia. Numer seryjny nadany przy zakupie. Licencja. Właściciel licencji na użytkowanie. Menu główne. Wywoływanie głównych funkcji. Okres pracy. Wprowadzania i przeglądania danych. Bieżąca data. Aktualna data w programie. Wybór użytkownika. Wybór firmy. Przyciski z podstawowymi ewidencjami. Ewidencja środków trwałych. Ewidencja wyposażenia. Działanie i wywoływanie podstawowych funkcji jest podobne w większości okien programu. Klawisz funkcyjny F1 uruchamia instrukcję obsługi związaną z danym oknem. Pod przyciskiem F3 bądź prawym klawiszem myszy mieści się lista wszystkich funkcji dostępnych w oknie. F12 umożliwia zmianę okresu pracy do edycji i drukowania danych. Insert bądź F7 to wprowadzanie nowej pozycji, np. nowy środek. F6 Enter to modyfikowanie pozycji. Delete F8 to usuwanie pozycji. Ctrl Insert to kopiowanie pozycji. Shift Insert to wstawienie nowej. Ctrl F5 to odświeżanie zawartości przydatne przy pracy sieciowej. Ctrl F4 to wybór kolumn widocznych w oknie. Ctrl Enter to podsumowanie kolumn w oknie. Ctrl F7 to wyszukiwanie pozycji, dostępne też po bezpośrednim rozpoczęciu pisania. Ctrl L wyszukuje następną pozycję. F2 to wydruki związane z danym oknem. F4 właściwości, czyli uporządkowanie i zakres widocznych danych. Plus minus z klawiatury numerycznej umożliwia wybór pozycji o zadanych kryteriach. Przycisk podświetlenia to praca na wybranych, podświetlonych pozycjach. Import i eksport zawartości okna w wybranych formatach. W każdym oknie dostępne są również dodatkowe funkcje, właściwe dla danego okna, np. w środkach trwałych są to odpisy miesięczne bądź automatyczna amortyzacja.